Miałem wielką przyjemność w tym roku prowadzić warsztaty z gitary klasycznej. Pracowaliśmy z gitarzystami nad interpretacją utworów, nad poprawieniem techniki. A na koniec odbył się wykład, na którym mówiłem o tym, jak osiągnąć sukces, co bezpośredni związek ma z wyznaczaniem sobie ambitnych celów i osiąganiem ich. I mam nadzieję, że młodzież z tego naprawdę dużo wyniosła, skorzystała, a jeszcze większą nadzieję mam na to, że spotkam się z nimi za rok i zobaczę, że ta praca rzeczywiście nie poszła na marne. Mocno w to wierzę, że tak będzie.